No dzień dobry, Pani Agnieszko.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tak, jesteśmy tu w trójkę. Michalina trzyma kamerę. A wiecie po, po co was wezwałem?
No nie wiemy.
Nie wiecie? No jak nie wiecie? To musicie wiedzieć. Słuchajcie.
Wyzwaniewysiewanie!
Wyzwaniewysiewanie to prowadzicie taki, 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 taki program.
Ostatni etap.
No i by trzeba już powolutku brać się, bo idzie sierpień, za wysiewanie takich roślinek dwuletnich, wieloletnich, o, żeby takie malwy nam kwitły w tym roku, tak? To musimy ją posiać rok wcześniej, nie?
Wcześniej.
One potem będą rosły parę lat, a niektóre też tylko dwa lata. Jest szereg bylin, które można rozmnażać z nasion, nie? Tu mam o piękny, co to jest?
Ostróżka.
Ostróżka. No zobaczcie, jakie kolory.
Mhm.
Tak, z takich roślin dwuletnich. Nie, to na pierwszym roku nie zakwitnie.
Naparstnica.
A gdzieś widzieliśmy, że mogą mieć ładne kwiaty. Nie?
Mhm.
Warto by teraz wysiać ładnie do doniczówek albo gdzieś od razu na zagonik, nie? No, bo to można nawet przesadzić.
I w przyszłym... Okej.
Tak?
Mhm.
Tu widziałem w Gdańsku ulicę z donicami, z donicami na zimę, całe w kapustę.
Całą w kapustach. Mhm.
Wiecie, jak to wyglądało? Tu mróz, wszyscy w kożuchach, nie?
Tak, do takich jesiennych nasadzeń. Tak.
A tu całe donice pięknych, kolorowych kapust. No ale żeby były w zimie takie jak tu na tym obrazku, to trzeba je wysiać już. Nie, żeby ona nie już nie strzelała w kwiaty, tylko żeby dostała tych ładnych, kolorowych liści.
Mhm.
Już trzeba z koniec lipca, sierpień to wysiać i to jeszcze zdąży się ładnie do zimy rozrosnąć i będzie miało te fajne gwiazdki. Także co z bylin jeszcze by można wysiać?
Może łubin. Jak y, mamy na przykład łubin y, na zagonie już i teraz, żeby go trochę tam rozmnożyć z nasion, to czekamy, aż te nasiona y, dojrzeją, tak? Nie obcinamy, y, wysuszamy i siejemy.
No i to jest właśnie, właśnie taki termin, który sam pokazuje, nie?
Mhm. Kiedy?
Kiedy to, to siać.
No dobrze.
Resztę wiadomości Michalina
W kalendarzu siewu, ale może jeszcze powiedzcie, bo teraz wysiewamy jeszcze do, na rozsadnik, tak? Pod osłony?
na rozsadnik. Nie, może być i na zewnątrz.
Tak, temperatury są takie.
No teraz nawet w tych foliach czy tam szklankach bywają, bywają dni, że jest za gorąco i może się tam to nie udać, ale gdzieś tam po jakimś warzywku, po kalarepce, nie po rzodkiewce, można sobie wysiać rządeczek, albo postawić doniczówki jedna przy drugiej, albo wielodoniczkę, tak zagłębić w ziemię, posiać ładnie, żeby to potem nie uszkadzać tych korzeni, tak?
Jest bardzo gorąco, nie? Mhm. Mhm. Tak, tylko całą wyjąć.
Tylko cyk, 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 fajnie, po jednym i, i porozsadzać, nie?
Mhm. I rozsadzić.
W kalendarzu właśnie siewu, w naszym kalendarzu siewu, który jest dostępny w naszym sklepie, są zarówno kwiaty jednoroczne, Są byliny,
No i
Są
czyli kwiaty wieloletnie. Są też łąki kwietne, ale my teraz mówimy o kwiatach jednorocznych i o bylinach.
I są o dwuletnie też są.
dwuletnie. Mhm.
No jest tam o wszystkim, prawie o wszystkim, o sianiu. Dokładnie każdy termin jest opisany, jaka temperatura, jaka gleba, jakie wymagania, tam w ogóle wszystko. Wszystko jest ładnie w tabelkach podane, ale chcemy właśnie przypomnieć teraz, zwłaszcza widzicie, o pani Agnieszka mówi, że ona nie wie, w jakim celu ją tu <laughs> ściągnąłem i Michalinę. No właśnie, żeby nie przegapić, bo potem ja dostaję pytania na live'ie, nie?
Mhm. Dlaczego jeszcze nie kwitnie?
Panie Grzegorzu, jak teraz posieję, tak, w maju, czy to jeszcze mi w tym roku ta malwa zakwitnie?
Mhm.
No a ja tak, nie, smokam zawsze, smokam zawsze.
Mhm. <laughs>
No bo nie wszystko od razu. Są rośliny, które mają swoje tam terminy, wymagania.
Trochę cierpliwości, tak, trzeba.
No naparstnica, bardzo ładny kwiat, ale no nie kwitnie w pierwszym roku. Tylko gdzieś tam niepozorne rozetę liści rośnie, ale w przyszłym, następnym roku.
Mhm.
A potem już sama się rozsiewa.
No właśnie.
Wystarczy znaleźć tam te siewki tak i posadzić sobie w tym miejscu, w którym byśmy chcieli ją na drugi rok.
W innym miejscu. Tak, tak, dokładnie.
Prawda?
Tam mam taki zagajnik i tam mam taką właśnie sytuację, że była jedna, potem się rozrosła, no na, na następnym roku nie było nic, tylko były same rozety i faktycznie później piękny łan kwiatów.
Nie musi być w tym samym. No te piękne lwie paszcze. Tak? To też się zdarza, że pięknie zimują, pięknie jeszcze mm, potem rozrastają tego nocyjnie tu mamy, no mamy tutaj dużo kwiatków, ale mówię, chodzi nam o te rośliny dwuletnie, wieloletnie, żeby nie zapomnieć, by mieć piękne kwiaty na rok następny, no musimy pomyśleć, pomyśleć już dzisiaj.
Rozsieją się. Mhm. To trzeba już zadziałać.